Gryf Wejherowo we wrześniu jest w świetnej formie i udowodnił to w ostatniej kolejce, gdzie urwał punkty KP Starogard Gdański, a w Pruszczu Gdańskim mieliśmy meczycho przez duże M.
Popisy strzeleckie wyciągnięte z najlepszych lig europejskich. Czarni Pruszcz Gdański, Pogoń Lębork zabrały nas do parku rozrywki i sprawiły, że jeszcze długo po ostatnim gwizdku dochodziliśmy do siebie.
Mimo że jeszcze nie mamy jesieni za oknem, to Dmytro Krasnoselski z Wieżycy Pelplin postanowił ustrzelić spadającego liścia i to jego bramka została wybrana najładniejszą w siódmej kolejce. Ósma kolejka powinna mieć imię Aleksa Kolasy, jego bramki oraz bramki z innych spotkań już teraz.
Zaczynamy od wizyty w Bytowie, gdzie przyjechały zawsze groźne rezerwy Chojniczanki. W 22 minucie w polu karnym fauluje Patryk Dąbrowski i sędzia Leszek Wnuk dyktuje jedenastkę. Rzut karny pewnie wykorzystał Oleksiewicz i popularna Chojna prowadziła z Bytowią. Goście bardzo szybko poszli za ciosem. W szesnastce najlepiej odnalazł się oczywiście Tomasz Mikołajczak i zapakował piłkę do siatki. Końcówka pierwszej części to był naprawdę dobry czas podopiecznych Tomasza Fojuta, którzy mogli prowadzić jeszcze wyżej, ale w decydujących momentach brakowało im skuteczności. Po zmianie stron w końcu odważnie ruszyła Bytowia. Jedna akcja, druga, trzecia i piłka w końcu w sieci. Samuel Wirkus ucieka obrońcom i pokonuje Adriana Czerniewicza. Ekipa Waldemara Walkusza złapała kontakt, a Wirkus mógł doprowadzić do remisu, ale w tej sytuacji uderzył bardzo niecelnie. Chojniczanie spróbowali po stałym fragmencie, ale doskonałej okazji nie wykorzystał Rafał Majtyka, a jego kolega w doliczonym czasie gry zanotował być może pudło tej rundy. Na jego szczęście gospodarze nie odrobili już strat i trzy oczka pojechały do Chojnic. W tym sezonie Pomezania ma problem z regularnym punktowaniem. Kibice zespołu z Malborka mieli zatem nadzieję, że ich ulubieńcy rozpoczną zwycięski marsz w górę tabeli, pokonując u siebie Sokoła Bożepole. Animuszu jednym i drugim nie brakowało, ale więcej z gry mieli podopieczni Andrzeja Tołstika. Kulało jednak wykończenie akcji. Niestety dla gospodarzy widoczny był brak snajpera Tomasza Grabowskiego.
Ale do czasu. W końcówce pierwszej części prawym skrzydłem urwał się Filip Gucwa i jak na tacy wyłożył piłkę Kacprowi Gołuńskiemu. Do przerwy 1-0 dla gospodarzy. Gol do szatni nie podłamał jednak piłkarzy Sokoła, którzy zaraz na początku drugiej części za sprawą Damiana Kugiela doprowadzili do remisu. Świetnie w pressingu popracował Jakub Godlewski. Obie drużyny nie zamierzały zadowalać się podziałem punktów i próbowały rozstrzygnąć ten mecz na swoją korzyść. Więcej klarownych sytuacji kreowali piłkarze Beniaminka. Ich upór przyniósł efekt w 91. minucie. Fantastycznie przymierzył Hubert Klamrowski. To była kropka nad i w tym pojedynku. Kiedy pierwsze punkty w tym sezonie zdobędzie Beniaminek z Człuchowa? To pytanie zadają sobie prawie wszyscy interesujący się rozgrywkami czwartej ligi. Patrząc na kolejne występy tej ekipy, niestety wydaje się, że nie prędko, bo drużyna Piasta nie wyciąga wniosków. Dopuszczają rywali do wielu sytuacji podbramkowych, a nawet jeśli mają szczęście i obejmą prowadzenie, jak w oglądanym spotkaniu z Wieżycą, to nie potrafią go dowieść. W Pelplinie do siatki trafił Karol Dołgowski i chociaż przez moment dał nadzieję na korzystny rezultat. 13 minut po tym golu przyszła jednak odpowiedź. Kapitalnie przymierzył Oliwier Maczkowski i dał sygnał do walki o pełną pulę. Ku zaskoczeniu obserwatorów to goście stworzyli dwie znakomite okazje, po których powinni ponownie wyjść na prowadzenie. Świetne szanse marnowali. Bardzo dobrze w bramce spisał się Karol Neumann. A że niewykorzystane sytuacje się mszczą, przekonaliśmy się w 70. minucie. Karol Zieliński huknął z najbliższej odległości i Wieżyca po raz pierwszy na prowadzeniu. Piast kończył mecz w dziesiątkę po drugiej żółtej kartce dla Dołgowskiego, a sprawę końcowego wyniku w 95. minucie wyjaśnił Maciej Meller. W Pelplinie zatem bez niespodzianki. O takową chcieli się także pokusić piłkarze Aniołów, ale zadanie mieli najtrudniejsze z możliwych, bo przyjechali do Gdańska na starcie z liderem. Gedania bardzo szybko chciała pozbawić gości złudzeń i już w trzeciej minucie dzięki trafieniu Szymona Dowgiały prowadziła 1-0. Chwilę później gości uratował słupek. Gospodarze przeważali i w tej sytuacji wywalczyli rzut karny. Do jedenastki podszedł Konrad Waliszewski i nie miał problemów z pokonaniem golkipera przyjezdnych. 2-0 po 30 minutach. A że gospodarzom cały czas było mało, to w pierwszej połowie zadali jeszcze trzeci cios. Koronkowa akcja wykończona pewnie przez Dowgiałłę. Po zmianie stron podopieczni Tadeusza Wanata wyszli odważniej i niejako zostali za to nagrodzeni. Czerwoną kartką ukarany został Miłosz Manuszewski i Gedania musiała sobie radzić w dziesiątkę.
Grę w przewadze Anioły wykorzystały w 59 minucie. W zamieszaniu w polu karnym najsprytniejszy okazał się Błażej Tomasiewicz. Goście poczuli krew i na dobre zagościli w okolicach szesnastki lidera czwartej ligi. Stać ich było jednak tylko na bramkę kontaktową autorstwa ponownie Tomasiewicza. Kapitalne widowisko obejrzeliśmy w Pruszczu Gdańskim. Czarni gościli Pogoń Lębork i zamierzali oczywiście odprawić ich z kwitkiem, ale okazało się, że tego dnia podopieczni Mateusza Michniewicza byli piekielnie mocni, szczególnie w ofensywie. Pierwsze ostrzeżenie nadeszło ze strony Jakuba Bacha. Oto kolejne, tym razem Nikodem Klejsa. Jak trafić do siatki pokazał swoim kolegom Aleks Kolasa, który bardzo przytomnie zachował się tuż przed bramką. W 21 minucie Pogoń 1, Czarni 0. 8 minut później na indywidualną akcję zakończoną strzałem miał ochotę Robert Wesołowski, ale uprzedził go Jan Kopania. Dla gospodarzy dobrze się stało, bo gol Stadiony Świata. W tym spotkaniu na wszystko miał jednak odpowiedź Aleks Kolasa. Ponownie piłka znalazła go w polu karnym i Lęborczanie wyszli na prowadzenie tuż przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę. Zmieniamy strony, ale nie zmienia się skuteczność snajpera Pogoni. Tym razem fatalny błąd defensywy i z dziecinną łatwością Aleks notuje hat-tricka. O tym, że gospodarzy nie wolno lekceważyć, ekipa trenera Michniewicza przekonała się w kolejnych 20 minutach. Przemysław Żukowski pod ladę i już tylko 2-3. Goście zaczęli się gubić w defensywie, czego efektem był rzut karny podyktowany w 80. minucie. Na gola zamienił go Bartosz Zalewski. Ostatnie słowo należało jednak do Aleksa Kolasy, który tak oto wpakował piłkę do siatki po raz czwarty. W Wejherowie Gryf podejmował KP Starogard Gdański. Przed spotkaniem z funkcji trenera zrezygnował Krzysztof Sobieraj. Obie strony grzecznie podziękowały sobie za współpracę. Spotkanie na Wzgórzu Wolności było zatem jego ostatnim na ławce trenerskiej KP. Jeśli chodzi o sam mecz, to lepiej rozpoczęli go gospodarze, którzy w tej sytuacji jeszcze do siatki nie trafili, ale poprawili się chwilę później i za sprawą Jakuba Maszoty wygrywali w 40. minucie 1-0. W drugiej połowie goście rozpoczęli remontadę. Kilka prób było nieudanych, ale w końcu piłka wpadła do siatki. Dośrodkowanie z rzutu rożnego wykorzystał Damian Kostkowski i mieliśmy 1-1.
Jednak goście nie poszli za ciosem. Zobaczyliśmy za to kolejnego gola żółto-czarnych. Na strzał sprzed pola karnego zdecydował się Szymon Łukasiewicz i to była dobra decyzja, bo futbolówka znalazła się w bramce. Kilka minut przed końcem spotkania przypomniał o sobie Kostkowski, który po zamieszaniu w polu karnym doprowadził do remisu. Obie drużyny mogły jeszcze pokusić się o zwycięstwo, ale i jedni, i drudzy swoich doskonałych okazji w samej końcówce nie wykorzystali. W Wejherowie podział punktów. Jaguar kontra Gryf Słupsk, czyli starcie zespołów, które dwa sezony temu między sobą do samego końca walczyły o awans do trzeciej ligi. Ostatecznie lepsi okazali się wówczas Gryfici, więc gdańszczanie mieli z nimi rachunki do wyrównania. Rozpoczęło się po ich myśli, bo już w 9. minucie prowadzenie dał Janusz Surdykowski. Pierwsza połowa zdecydowanie pod dyktando gospodarzy, którzy powinni prowadzić wyżej, a zamiast tego stracili gola. Doskonale przymierzył Jakub Kazior. Gol Stadion Świata, Radosław Kulesza bez szans. Druga połowa to radosny, ofensywny futbol jednych i drugich. Okazji było co niemiara, bramkarze pełne ręce roboty, ale ze skutecznością oba zespoły na bakier. Do ostatniego gwizdka goli już nie zobaczyliśmy. Jaguar i Gryf dzielą się punktami i mogą mieć po tym starciu spory niedosyt. Grom Nowy Staw miał lekko, łatwo i przyjemnie poradzić sobie na własnym boisku ze Stolemem Gniewino. A tu proszę, niespodzianka, goście mocno się postawili. 9. minuta i na 1-0 trafia Sebastian Bartlewski. Goście rozochoceni takim początkiem poszli za ciosem i podwyższyli za sprawą Nikodema Hinca. W Nowym Stawie konsternacja. Z letargu gospodarzy wyprowadził w 30. minucie Amadeusz Mielnik, przeprowadzając samotny rajd lewą flanką. Na gola kontaktowego odpowiedzieli jednak goście, a konkretnie ponownie Sebastian Bartlewski. Po długim rogu strzał, jak się okazało, nie do obrony. Do przerwy 1-3. Po zmianie stron rozpoczął się Igor Jankowski show. W odstępie 3 minut napastnik sprowadzony przed sezonem z Bałtyku Gdynia zdobył dwie bramki i bardzo szybko przywrócił nadzieję wśród fanów gospodarzy. Ostateczny cios nadszedł ze strony Norberta Hołtyna. Pozostawiony w polu karnym zapewnia 3 oczka. A tak prezentuje się tabela po ósmej kolejce. Grom zameldował się na drugiej pozycji po porażce Czarnych i jest niżej od Gedanii tylko dlatego, że ma gorszy bilans bramkowy.
W dolnej części stawki awans na 14. lokatę zanotowali piłkarze Sokoła. Na czele klasyfikacji strzelców Szymon Dowgiało i Igor Jankowski. Do grupy pościgowej po kapitalnym występie w tej kolejce dołączył Aleks Kolasa. Oto jedenastka ósmej kolejki. Mieliśmy duży problem z obsadzeniem kilku pozycji, bo wielu zawodników spisało się bardzo dobrze w tej serii gier. Pewniakiem tak naprawdę był tylko Aleks Kolasa, który 4 razy trafił do siatki i rzecz jasna został MVP kolejki numer 8. Następna seria gier zapowiada się bardzo ciekawie. Szczególnie zacieramy ręce na starcie w Starogardzie Gdańskim, gdzie przyjedzie Grom Nowy Staw. Granie zakończymy w niedzielę w Słupsku.
A teraz stała pozycja w naszym programie, czyli kontrowersje.
W meczu Pomezanii Malbork z Sokołem Boże Pole sam na sam z bramkarzem wyszedł Filip Gucwa. Próbował minąć golkipera, ale został powstrzymany. Zdaniem sędziego Maciej Raniowski nie faulował zawodnika gospodarzy. My po dokładniejszej analizie jesteśmy jednak innego zdania. W spotkaniu Jaguara z Gryfem solową akcję przeprowadził Oliwier Bieliński, ale został zatrzymany tuż przed polem karnym przez Josefa Amoje. Sędzia pokazał zawodnikowi ze Słupska żółtą kartkę, a gospodarze domagali się czerwonej, uznając, że Bieliński wychodził sam na sam z golkiperem.
Dużo się działo w tej kolejce, a więc poznajmy opinię naszego eksperta już teraz, Paweł Budziwojski.
Witam serdecznie. W czwartej Lidze Pomorskiej jak zawsze nie brakuje emocji. W niedzielnym meczu Czarni Pruszcz ulegli Pogoni Lębork 3-4. Cztery bramki Aleksa Kolaszy to jest duży wyczyn. Nie zawsze zdarza się to nie tylko na boiskach czwartej ligi, ale chyba w każdych ligach. Także duży szacunek dla tego zawodnika, bo praktycznie wygrał Pogoni mecz. Wiele się działo, ale zespół z Pruszcza zawsze dostarcza nam wiele emocji, gra bardzo ofensywny futbol. Tym razem być może troszeczkę zapomnieli o obronie. W Starogardzie Gdańskim delikatna burza po remisie w Wejherowie 2-2. Krzysztof Sobieraj zakończy pracę w drużynie KP. Szkoda, bo szanuję bardzo tego trenera, no ale mówię, jest duże ciśnienie na sukces. Co do kolejnej niespodzianki, uważam, że Jaguar Gdańsk, niezła niespodzianka z Gryfem Słupsk, z faworyzowanym zespołem, tym bardziej, że Jaguar to jest zespół bardzo odmłodzony w tym sezonie, z doświadczonymi zawodnikami, ale w małych ilościach, ale tutaj wartością dodatnią jest na pewno Bartek Śmietanko, środkowy pomocnik, którego miałem przyjemność prowadzić. Jest to zawodnik, którego w drużynie chce mieć każdy trener. Pełna dyscyplina taktyczna, dużo biega, ustawia młodych chłopaków, także Cieszę się, że ten zawodnik spełnia taką rolę jak we wcześniejszym klubie. Chciałem tylko też podkreślić taką sytuację, że dużo zespołów traci bramki. Często w okresach między rozgrywkami pytają mnie, czy mam jakiegoś środkowego obrońcę i chyba tutaj jest deficyt, jeśli chodzi o tą pozycję. Być może jakieś są problemy w szkoleniu, być może za bardzo w grupach młodzieżowych stawiamy na taktykę, na grę w strefach. Za mało chyba skupiamy się na pojedynkach 1 na 1 tych obrońców, bo jest to bardzo wymagająca pozycja dzisiaj i trzeba powiedzieć, że oprócz cech motorycznych muszą być też odpowiednie cechy mentalne, bo ile napastnik może być nieobliczalny, to środkowy obrońca musi przede wszystkim dysponować dużą odpowiedzialnością, ustawieniem się na boisku, no ale też dobrymi interwencjami, bo często skupiamy się na tym, jak on fajnie rozprowadza piłkę, a zapominamy, że obrońca przede wszystkim musi bronić. Dlatego tutaj panowie trenerzy, no, mamy przed sobą duże wyzwanie, musimy szkolić środkowych obrońców. Pomezania Malbork dość pechowo przegrała swój mecz z Bożym Polem, tracąc bramkę w doliczonym czasie gry. Na pewno jakimś światełkiem w tunelu jest kolejna bramka Kacpra Gołuńskiego. Ten chłopak ma 16 lat i myślę, że jak tak dalej będzie się rozwijał, to już niedługo możni światka futbolowego przyjadą po niego i zabiorą go z Malborka. Myślę, że futbol może oddać, no bo to, co zabrał teraz, mam nadzieję, że Pomezanie odda w następnych meczach. Gedania Gdańsk wygrała kolejne swoje spotkanie z Aniołami Garczegorze. No, zespół Aniołów tradycyjnie gra dobrze, przegrywa spotkanie, no ale mam nadzieję, że i słoneczko uśmiechnie się do sympatycznego trenera Tadzia Wanata i jego zespołów. Szkoda bardzo Stolemu Gniewino, tak po ludzku, ponieważ w pierwszej połowie w meczu z Gromem rozegrał fantastyczny mecz, prowadził z zespołem Gromu i zanosiło się na niespodziankę. No niestety po przerwie coś siadło, coś się zepsuło i zespół Stolemu dalej z jednym punktem na koncie. Wszystkim zespołem życzę w przyszłej kolejce, żeby grały na takim poziomie jak teraz, strzelały tyle bramek i żeby znowu można mówić o wspaniałych emocjach piłkarskich.
Przed nami dziewiąta kolejka. Interesująco zapowiada się starcie KP Starogardu Gdańskiego z Gromem Nowy Staw. Ten mecz oraz inne spotkania w naszym magazynie jak co tydzień. Do zobaczenia!
Program współfinansowany przez Pomorski Związek Piłki Nożnej.